Cześć, cześć! Przed Wami recenzja wspaniałej książki o bogato zdobionych brzegach od wydawnictwa Replika i napisała ją pani Lucia Ortega. Przed Wami Światła nad Moczarami i tu Wam chcę pokazać, że właśnie jest to cykl Szept Moczarów, tom pierwszy. Premiera była dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego rok. O, a tutaj mamy taką piękną kobietę. I słuchajcie, świat fantastyczny, no zawsze jakoś tak trochę był mi bliski, gdyż to po prostu tam jako dziecko y, uciekałam do fantazyjnych wydarzeń, nadając sobie takie, wiecie, różne moce, które by mi na przykład y, pomogły uratować nie tylko siebie, ale i nawet cały świat. No, mitologia słowiańska tym bardziej mnie ciekawiła, gdyż po prostu to tam, według legend, ludzie mogli mieć umiejętności przekraczające nasze obecne myślenie. Zresztą istnieje teza, że jesteśmy ograniczeni przez własne myśli, które nieświadomie powtarzali nam rodzice, również żyjący w niewiedzy, więc jakby żyjemy w świecie, któremu po prostu no, brakuje odwagi. Dlatego tylko nieliczni są w stanie osiągnąć większy dobytek, bo oni jako jedyni potrafią myśleć o sobie. W tej historii spotkałam dziewczynę o imieniu Lena, która po śmierci trafia do innego miejsca. No, stała się duchem, który może się poruszać po świecie żywych i umarłych. I to tam powiedziano jej, że może się zmienić, jednak dopełnić musi kilka rzeczy, a między innymi uśmiercić człowieka. No, podkreślone jest, że jest to postać bardzo mądra, która szybko zdobywa różne umiejętności, są tu też je wymienione. I tak naprawdę tylko przypadek sprawił, że nie udało jej się dopełnić ostatniej rzeczy. I tu wtrącę, bo pomimo dawności opowieści, to tutaj również duchy mogą korzystać z Instagrama i słuchajcie, przesyłać sobie nawet <laughs> zabawne selfie. Takie mieszanie światów, no, wychodziło tutaj naprawdę mega zabawnie. A według panujących reguł ona ma siedem lat właśnie na ten czyn, na to tak zwane morderstwo. No, niby dużo. Ale z tego, co wiemy z rozmów z innymi, to tak naprawdę nie jest łatwa sprawa. Co zatem postanowi? A może obierze zupełnie inną, tylko sobie znaną drogę? No zapewniam Was, że jest to bardzo łatwa lektura, z tego względu, że została uteraźniejszona. Jeśli jest takie słowo, bo wiecie, ja to jestem w ogóle zdolna do tego, żeby wymyślać słów, słowa, które jeszcze nie zaistniały w świecie. Słuchajcie, dużo jest tutaj zabawnych sytuacji, choćby takich, które wymagają powagi sytuacji, a za plecami ktoś tam robi, wiecie, takie zabawne miny, żeby po prostu pokazać tutaj swój wielki bunt. Więc świat wykreowany został z prostotą i pięknem opisów przyrody, które po prostu go ubarwiają. Widzimy, jak sztywne zasady tam panują, gdzie no tam nie ma niczego pomiędzy, jest tak albo nie. Tutaj nie zawsze można osiągnąć to, co się chce, gdyż no jakby dobrą drogę trzeba sobie po prostu wypracować samemu.
I nawet chodziły mi po głowie myśli, że opowieść skłania ku słowom, aby zacząć wierzyć w siebie, uzyskać pewność miłowania siebie, bo tylko wtedy stanie się to, co tak naprawdę pragniemy osiągnąć. I uważam, że jest warta uwagi. A same w ogóle barwione brzegi aż zachęcają, żeby wiecie, całą kolekcję z wydawnictwa po prostu posiadać u siebie, najlepiej na półce i codziennie się w nie wpatrywać. No więc ja tą książkę ze swojej strony bardzo polecam. Jestem ciekawa, co mnie czeka później i na tą chwilę się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.